Kandydatów. Proszę wziąć długopisy i zapisywać, bo to będzie potrzebne. Ja oczywiście pod filmem napiszę, ale słuchajcie. Wiesław Lewicki, kandydat numer 1. Druga postać, Maciej Maciak, kandydat na prezydenta. Także następny kandydat, numer 3. Jakub Perkowski. Jakub Perkowski. Następna postać, numer 4. Eugeniusz Mieczysław Sendecki. Tak jest. Numer 5, kandydat. Romuald Tadeusz Starosielec.